Siema widzowie, z tej strony Nurtix. Chciałbym was zaprosić do nowej serii o nazwie Rocitizens Life. Jest to coś typu prawdziwe życie, ale w Roblox. Może kojarzycie Kalucha, to właśnie jest taka inspiracja trochę od niego. Ja właśnie, Luka, w sensie może Travis to jest postać, która ma 20 lat, chodzi do szkoły. Już pierwszy dzień chodziła i poznała pewnego Majka. I właśnie teraz do niego będziemy pisać, czy po nas podjedzie. To napiszmy mu. Podjedziesz? Dobra, napisałem już. Teraz poczekajmy, aż podjedzie. On już wie, gdzie jestem, bo wcześniej z nim rozmawiałem. Czy się rozglądajmy, czy już jedzie? No, tam chyba jedzie swoim białym autem. Czekaj, to są?
Siema.
No, siema, Mike. Kurde, teraz mnie potrącisz.
Siadaj. Idziemy do szkółki.
Ta. <laughs>
Chociaż ja nie wiem, po co ja tam chodzę, nie? Jakbym teoretycznie ja już tam dawno nie powinien chodzić, nie?
Dobra. Oni się nawet nie skapnęli, że ty do tej szkoły nie chodzisz.
25 lat. Dosłownie, nie? Dobra, tu się zatrzymamy. Wywalony w parking.
Dobra. To chodź.
Czekaj, czekaj, światło zgaszę.
No, zgaś się światło.
O, dobra, git.
Miejmy nadzieję, że żaden autobus się nie staranuje.
No. Znam go, to jest mój, można powiedzieć, wujek. Więc.
Dzisiaj też w szkole chyba powinien już być taki Rudy, tak jak coś tam wczoraj mówiła pani Kino. Bo wczoraj nie było.
A, bo Rudy, z tego co pamiętam, to on już dużo chodził, tylko że chory był.
O, dzień dobry.
Dobry.
Patrz, jakiś nauczyciel zachodzi.
Dzień dobry, dzień dobry.
My z nim teraz lekcję mamy ogólnie.
No, dobra.
A to my z panem teraz mamy?
No tak, tak.
Okej.
Dobra, to zapraszam.
Okay.
Idziemy. Gdzie jest Rudy? O, tam jest Rudy.
Rudy, dobra.
Siema panowie.
No, cześć, cześć.
Siema. Siema, Rudy.
Ty się Lukas nazywasz, nie blondyn?
Cześć.
No, ja Blondyn się nazywam.
No.
No i git.
Taka ksywka.
To jest Rudy.
I każdemu. A co się śmiejesz, Rudy?
Do klasy.
Co się śmiejesz?
Tak?
Ta, dobra, już idziemy.
O, ja się nie śmieję, o co chodzi.
Chodźmy.
No ja myślę.
Dobra, wchodzimy wszyscy. Cię wsadzi. <clears throat> Dobra.
Proszę pana, proszę pana.
Co chcesz?
Bo dzisiaj miał być sprawdzian.
Nic nie miało dzisiaj być.
Nie, nie miało być.
Cicha, cicha, Rudy.
Nie, nie ma połowy klasy.
No właśnie.
Ale proszę pana, nie ma połowy klasy.
Dzisiaj nic, ale proszę pana, to jest
Dobra, jest za mało
Miał być.
zastępstwo.
osób. Dobrze, przenosimy może na czwartek. Co wy na to?
Dobra.
Dobrze, niech będzie, niech
To za 2 dni.
Jak
będzie.
Dobra.
A no niech będzie.
najbardziej. No, dobra.
Rudy, pouczysz się jeszcze, pouczysz.
<clears throat> Dobra.
No.
To tak.
No bo ja chyba za mało wiem, chłopaki.
Łamie...
Za dużo chyba, wiesz.
Wydaje ci się, ty mądry jesteś, Rudy.
No.
No, ja jestem nowym nauczycielem geografii, znaczy no nauczycielem zastępczym, bo wasza nauczycielka jest na chorobowym i tylko ją zastępuję.
Dzień dobry.
Czyli no. Ja się nazywam Jax Miller, mam 41 lat, bla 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 bla. No, dobra.
Okej.
Dobra, uczymy się geografii.
Walter White.
Tak, teraz temat będzie o Europie. Czy ktoś... <clears throat> Temat dzisiejszy to jest Europa i czy ktoś wie, co to jest w ogóle
Europa?
Ja
i...
Ja wiem.
wiem, ja wiem, ja wiem.
Też wiem.
No, Rudy.
To jest taki kontynent.
Rudy.
Brawo. Czy ktoś mi potrafi powiedzieć jakieś kraje?
Tak. Polska, Francja.
Ja wiem, ja wiem.
Cicho, Rudy. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No, Rudy.
Travis.
To Słowacja, Czechy, Rumunia,
Ty, Mike, Mike.
Co?
Włochy.
Bijemy go później, nie?
Dobra, tylko daj komuś innemu, bo wiem, że ty już wiesz.
No co?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, niech se mówi, niech se mówi. My sobie to później z Rudym mówimy, żeby nam nie przerywał.
Bo ktoś tutaj mówił, że ktoś chce.
Tak, ja, Travis. Ja mówiłem tobie.
Wydawało się panu.
Mike mówił, Mike mówił.
Nic nie mówiłem, cichasz.
Mike nic nie mówił, ja mówiłem, Travis.
Mike?
Ja nic nie mówiłem.
Mike?
To tutaj Travis mówił, nie ja.
Polska.
No, jak mi przykro.
No ale Rudy mówił coś innego.
Oj,
Jak mi przykro.
Oj.
co tak szybko?
Dobra.
Do widzenia, do widzenia.
Rudy, chodź na chwilę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ej, Rudy, chodź, mamy niespodziankę.
Do widzenia.
No do widzenia.
Ty, Rudy.
Miłego dnia panu życzę.
Rudy, chodź, Rudy, chodź, chodź na chwilę,
No do widzenia.
Rudy, Rudy.
chodź na chwilę.
Oj, jesteś naszym przyjacielem, musimy pogadać.
To jest, chłopaki.
Chodź z nami.
Musimy porozmawiać.
Chodź, mamy dla ciebie słodycze, mamy dla ciebie słodycze.
Tak.
Kim ty jesteś, no name?
Ale Rudy.
Fajnie.
Rudy, co tak brzydko?
Rudy.
Kolegom.
No schowaj to. A co chcecie?
Chodź, chodź, chodź z nami, Rudy.
No ale gdzie wam się to tak śpieszy, koledzy?
Chodź tutaj, z nami do toalety.
Chodź, chodź. Nie, tu jest toaleta, debilu.
Dobra, cicho. Chodź, Rudy, musimy porozmawiać.
No,
O, chodź, chodź.
Chodź tutaj, chodź tutaj, do lustra się popatrz.
no co jest?
Dobra, Rudy.
Tak jest.
Bardzo niefajnie się na lekcjach zachowujesz.
Czekaj. Ła.
Nie, ładnie, Rudy.
Czemu mnie bijesz?
Nieładnie, Rudy, nieładnie.
Po co wspominałeś o tym sprawdzianie?
Następnym razem będzie tym.
A się spróbuj powiedzieć o tym dyrektorowi.
Nie, nie róbcie mi nic.
Dobra, panowie, idziemy.
Ja nic nie powiem.
Idziemy, idziemy. Dobra, siłownia jakaś? A to sobie na kawę
No.
No, czy mi się chce, czy mi się chce.
poszedł.
Chodźmy, chodźmy.
No dobra, chodź, chodź.
Nara, panowie.
Nara, nara,
Nara, nara.
jutro środa, a później szkoła.
No, dobra.
Sprawa. A w piątek jest chyba zakończenie roku szkolnego.
To tak, chce nam się iść w ogóle na siłownię, czy...
Nie no, pójdźmy. To jest kilka obowiązki. Później co pójdziemy na jakieś jedzenie.
No tylko wiesz co, byśmy musieli na stację pojechać, bo trochę mało paliwka jest, nie?
A to chyba najpierw na siłownię, czy po drodze jest.
Nie no, tu w lewo, no poniekąd po drodze jest, nie?
No to na siłownię dawaj.
A idziesz w sensie tutaj widzisz, masz stację, a tam na wprost dalej jest siłownia, więc...
Tak, to dawaj. Ja ci mogę zatankować, ty pójdziesz zapłacić.
Nie, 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 tu płacisz kartą od razu przy tym.
A, dobra.
Czekaj, wlew jest z drugiej strony.
<laughs>
Dobra, tak o. Tylko że musiałbyś wysiąść, nie?
No, no, właśnie. Migacz się włączył. <laughs> Ile ty dajesz za to auto w ogóle, co?
A za to auto? Coś około 4000.
Wydaje mi się, że używane jest.
No jest.
Bo tak widzę, że ten migacz czasami tak.
No, trzeba tak trochę tak walnąć, nie?
<laughs>
Dobra, chodź, idziemy.
No, dawaj.
Dobra.
Ach, ten rudy, ten rudy.
No, został raz pierwszy, to drugi raz, czy raz, no. Drugi raz może też dostać, nie? Cichaj, wpikasz.
No i to wiesz. To tak. No to jest to.
Dobra, światło nas nie obchodzą. Dobra.
Tak, ktoś jest
Tu z tego co wiem, to ja mogę tyłem wejść, bo ja już mam karnet tutaj. Nie wiem jak ty.
A to ja pójdę kupić, wiesz?
Czekaj, światło zgaszę.
To ja pójdę kupić, tutaj już tam idzie.
No spoko.
Dobra, widzowie, także pójdziemy sobie kupić karnet. No widzę, że sobie jakieś chłopaczki ćwiczą. Dobra. Dzień dobry.
Siemano.
Karnet.
Tu.
$50, bo studencki. Dobra. Także zakupione już. Dobra, to chodźmy już tam się przebrać jakby.
Tu.
Dobra, co się przebierzmy, widzowie. Dobra, także już przebraliśmy się.
Chodź, idziesz?
A, idę.
Idziesz, Travis? Chodź.
Szukałem strojów. Majków.
Proponuję się rozgrzać najpierw.
No, ja sobie zrobię planka. Kurde, tam już chłopaki wyciskają, niezłe te wariaty.
Chłopie. Oni to są... Dobra.
Że nie wiem, jeszcze chwila.
Jakieś pajacyki.
Uff, dobra, już po planku. Szybko się jeszcze rozgrzałem. Widzę, że tu chłopaki coś robią. Kurde.
To co, idziemy wyciskać, czy...
No, można.
Ej, Mike, Mike.
No, no, co?
Mógłbyś mi asystować podczas wyciskania na klatę?
Spoko.
To ja też tam najwyżej będę stał, jakby nie było.
Dobra, to jak będziesz gotowy, Mike, to powiedz.
No dawaj.
Dobra.
Dawaj, raz, dwa, pełne, pełne, pełne. Trzy. Dawaj, dawaj, wyżej, wyżej. Dawaj do piątki. Dawaj do piątki. O.
O, panowie, siadło.
Dobrze było, dobrze było.
Dobra, czekaj, się jeszcze podciągnę.
Raz.
Dobra, ja się już idę przebrać, jak zmęczony już jestem.
Dwa. Cztery, spoko, pięć. O, dobra, ile już dzisiaj dużo było treningu.
Ej, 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 ej.
No, to jest.
No bo ja widzę, że tak trochę mało tej serii zrobiłeś, mało potrzebnie, może wiesz, chcesz jakieś, <clears throat> wiesz, taki suplemencik, ale chłopie, będzie taka pompa, taki miesiąc ci, chłopie, będziesz wyglądał jak ja, mówię ci, takie, to jest, no ale chłopie, no, wiesz, jak, <clears throat> no wiesz,
O nie, nie. Wiesz, szkoła jeszcze. Kurde, stary, ja podziękuję, szkoła. Lepiej nie, lepiej nie. Weź sobie lepiej odejść. Lepiej dla ciebie.
nie, no ale chłopie, to jest świetne, mówię ci na serio, może ty chcesz, sprzedam ci za połowę ceny.
Nie, pana, podziękuję, podziękuję.
No ja już idę do auta, bo pada.
Czekajcie.
No.
Dobra, to jedziemy?
Dobra, to jedziemy teraz do mnie na chatę.
No.
I coś wspominałeś, że też nie masz już zbytnio gdzie mieszkać, nie?
No właśnie, kurde, muszę sobie ogarnąć. Myślę, że to krótko ogarnę.
To możesz jak na razie możesz u mnie, ja tam mam jakiś śpiwór czy coś takiego.
Wow, no już wydałem.
Nie. Więc jak chcesz, możesz u mnie.
No dzięki, tak już mi życie.
Luz.
Nie wiem, trzeba sobie właściwie zrobić. Ja pewnie wiem, stoję na ulicy.
Tylko że tak ci powiem, tam nie jest do końca bezpiecznie.
W sensie?
No, <laughs> zobaczysz.
Kurde, dobra.
O nie, czy tam jest to, co ja myślę, że tam jest? Tam jest.
A widzę pan.
Tam jest policjant, tam jest policjant, tam jest policjant. Nie, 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 nie. Trzeba inaczej podjechać. Z drugiej strony pojedziemy, bo
No, kurde, to się kręcam pewnie.
oni mnie tu nie lubią. A widzisz, że to jest komisariat dosłownie naprzeciwko.
Gdzieś to będziesz uciekał, a ja wlecę do bloku. To już nie gadaj.
No co ty ich zagadaj, ja wbiegam do bloku od razu.
Na pewno, no.
Dobra, dobra.
Ja tam go znajdę w swojej chatę.
No masz ciemno.
Dobra. Dzień dobry, panie władzo, panu władzo, co to was słychać?
Dzień dobry.
Jakiś problem? O, oznaka oficera. I co panów tu sprowadza?
No, akurat taki patrol piechotką.
A coś by państwo więcej chcieli wiedzieć? Może pan tutaj drugi?
Nie widział pan może takiego kolegę Majka? Bo taki trochę podejrzany ostatnio.
Oj, Majka? Nie znam zbytnio.
Przestępstwa trochę.
Nie kojarzę żadnej takiej osoby.
Dobrze, dobrze. Okej. To ja się rozglądnę.
Dobrze, dobrze.
Chodź!
Dobra, dobra.
Kurde.
Ucieka, ucieka, ucieka!
Dobra, widzę, ja też uciekam, wykorzystuję okazję.
Ej, widziałem go. Ja od drugiej biegnę.
Dobra, ja się kryję, ja się kryję.
Okej, okej.
Biegaj szybko na górę.
To uciekł, uciekł.
Czekaj.
Gdzie poleciał?
Nie.
Dobra.
Jakiś problem, panie Jakiś problem?
Uciekł nam.
Dobra.
Ty co jest? Nie wiem kluczy otworzyć.
Nie.
Nie wiem domu otworzyć.
Dobra, zadaj sobie klucze, czekaj. Poczekaj.
No,
Halo, ej, panowie.
Kurde.
nie umiem, ty.
Tak, tak.
Nie umiem otworzyć.
Panowie, jakiś,
No.
O, dobra, jest.
nie wiem,
Siadaj, siadaj, siadaj.
Dobra.
Nie widział pan może Majka?
jakiś problem?
Takiego
Jakiego
Kurde, coś tam
Majka.
Majka?
gadają na dole. Nie.
Ogólnie
Co ty gadasz, jakiego Majka?
O co
to sprawa
No leciał z takim
Powiem ci tak.
wygląda tak, że oni mnie tu mega nienawidzą.
kolegą.
Ale
Tam chyba poszedł mój znajomy stąd.
czego wy tutaj szukacie w ogóle?
Kurde.
No.
Nie. Chcesz to sobie weź tosta.
No takiego człowieka.
Dobra.
Aha.
Kurde.
Chodźmy, chodźmy.
Weź sobie tosta, jak chcesz, czy coś.
No dobra. Wiem.
Mój kolega tutaj też zaraz powinien przyjść. Nie.
Musimy tutaj obchodzić.
Kolega? Dobra. Ciekawe, o co chodzi, że Mike wyszedł. Ale dobra, się rozglądam po mieszkaniu.
Dobra, stary, co chciałeś?
<clears throat> Co to jest za jakiś problem, nie wiem,
Chciałeś?
Czekaj, coś może.
ty,
Może nie tutaj?
nie wiem.
Pierwsze, to ten ziomek, który tam jest, on jest dobry.
Nie.
To jest mój znajomy dobry.
Dobra, dobra, spoko. Już mi chodzi o jakiegoś, nie wiem, małolata, ale powiedz mi, czemu ty
Ale jak ja nie żadnego przypału, chłopie. Podjechaliśmy, od razu mieli problem.
No ale to, nie wiem, to podjechali, co
Dobra.
No, mieli problem do mnie, no tyle.
dalej żeście zrobili?
Dobra,
Zobaczyli mnie, a dobrze wiesz, że ja mam u nich przypał dosyć duży.
Ach.
Więc jakby...
Każdy ma tu przypał, no ale po co spierdzielałeś, no?
teraz to sytuacja tą.
No chłopie, ty nie pamiętasz, co się ostatnio stało?
Ech.
Ja bym za to siedzieć mógł pójść.
No pamiętam, pamiętam, no ale nie wiem, nie wiesz, nie
No.
Dobra, tu idą.
zapomnieli.
A dobra.
No. Dlatego uciekłem.
Masz szczęście, że byłem tam na dole, inaczej by to już raczej przeszukiwali cały blok.
Wydaje mi się, że Max coś ukrywa.
A poza tym, nie wiem, poza tym trzymaj.
No to wywalone.
Możliwe, że tylko mi się wydaje.
Dobra, to wsadź do plecaka to.
No, wsadzam ci do plecaka.
Dobra.
No a ten w ogóle, ten chłop ma w ogóle gdzie mieszkać?
No jak na razie będzie mieszkać u mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, do nas idzie. Teraz powinienem przejść, bo już tam długo siedzi.
O, no, coś tam.
No. Cześć.
O.
Aha.
Dobra.
Dobra, to już spadam, nie? Dobra.
No dobra. Dobra, dobra.
Dobra, już jestem.
O, siema. No, co tam jest? Gdzie ty w ogóle byłeś?
Nic, nic. Miałem jedną sprawę do przegadania. Co?
Gdzie ty w ogóle byłeś?
U kolegi byłem. Jedną sprawę mieliśmy do przegadania.
Chłopie, 10 minut cię nie było.
Wydaje ci się.
Co ci się tak z plecaka wyciąga?
Ogólnie to tu jest dosyć niebezpiecznie, nie?
Co ty masz w plecaku?
Niebezpiecznie jest tutaj. Tylko trzymaj to.
Kurde. Ty dzięki, ale po co to?
Wsadź to sobie, nie wiem, do plecaka czy coś, nie?
Ale halo, przepraszam państwa, co wy tu robicie?
Ty, policja.
Co?
Macie jakiś, nie wiem?
Jak coś, to ty mów, że mnie nie ma.
Ta, idź się tam do detektywów.
Macie jakiś, nie wiem, macie jakiś Nakaz? W ogóle? Co wy tu robicie? Ale co mi z tej odznaki?
Kurde.
Co mi da ta odznaka? Proszę iść stąd.
Proszę pana, usłyszeliśmy, że tutaj
Ej, dużo ich, kryje się, dużo ich.
Mam dzwonić po właściciela?
Mike mieszka.
No.
Proszę pana, słyszeliśmy, że tutaj Mike mieszka, taki znany przestępca.
No, co jest? Majka mają, kurde.
Poszukujemy go. Może pan pomóc, czy...
No Mike coś dużo kryje.
Chłopie, mówiłem ci, że tu żaden Mike nie mieszka.
Ja to muszę wykryć.
Ja nie wiem, jaki Mike, nie wiem, o co ci chodzi.
Muszę się dowiedzieć, o co z nim jest.
Dobra, ale z nakazem i tak mam nakaz, więc chodź, Lukas, idziemy
Nie
Jakiś nakazy.
poszukać.
macie żadnego nakazu. Przyjście z nakazem, to pogadamy.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Że
Chodź na dół, od dołu przeszukujemy.
Do widzenia.
Nie,
Dobra, ja muszę stąd
Szukamy.
nie, nie, koledzy.
uciekać, nie?
Proszę stąd wyjść.
Czekaj.
Mam dzwonić po właściciela?
Dobra, dobra.
Mam po właściciela.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Proszę pana, do policji trochę
Mamy nakaz, proszę pana.
Ale
grzeczniej. Proszę
Czekaj, chodź
proszę, ale nie
pana.
ze mną, chodź ze mną.
macie żadnego nakazu.
Trochę grzeczniej.
Nie macie żadnego nakazu.
Proszę pana.
Chodźmy, chodźmy.
Mamy nakaz.
Proszę pana.
Nie macie nakazu, nie macie mieć skąd nakazu.
Proszę się uspokoić.
Proszę, proszę bardzo.
Chodź, chodź.
Ale ja jestem spokojny.
Dobra, przyjdziemy innym.
Tu
Nakazu.
Co?
przyjdziemy, więc tylko później.
No to proszę z nakazem.
Chodź, chodź, chodź.
No proszę z nakazem.
Dobra, gdzie?
No będzie nakaz. Jest nakaz.
Kurde.
No, mam nadzieję.
Kurde, żebym ja nie spadł.
Nie spadniesz, na spokojnie, to jest bezpiecznie. Tylko że
Jezus. Czekaj.
to tutaj jest właśnie tak specjalnie zrobione, że... Okej, schodzisz?
Ta tylko, kurde. Ach, ciężkie to wejście.
No, dobra, jedziemy gdzieś.
Dobra, chodźmy.
Bo tu nie możemy być długo.
Gdzie oni są?
Oni są w środku.
Nie wiem, nie wiem.
Dobra, nie ma ich.
Czysto. Dobra, dawaj. To gdzie teraz jedziemy?
Nie wiem, gdzie chcesz. Mogę cię jakoś po mieście oprowadzić czy coś.
No, w sumie to możemy dojść do tego Burger Shota chyba. Słyszałem, że coś.
No spoko, można jechać.
Co by został?
A, dobra.
Dobry, dobry.
Chodźmy, lecimy. Dobry.
Dobry, dobry. Dzień dobry.
Nie, kolejka tu widzę dużo jest.
Kurde. Ja bym chciał hamburgera.
Nie no, można tu podejść, to są jakieś głupie ludzie, którzy myślą, że dostaną szybciej.
No to tak.
Ja bym chciał hamburgera zamówić.
To tak, to mogę po...
Dla mnie będzie. To niech to ja niech najpierw zamawiam.
Hamburgera. No, to hamburgera.
No, zamawiaj. Dobrze. Jeszcze raz powtórz. Burgera, tak?
Hamburger, hamburger to.
Burger. Hamburgerka dla ciebie, dobrze. A dla kolegi?
No to tak, dla mnie będzie cheeseburger i frytki.
Co chcesz?
Dobrze. A coś jeszcze? Jakieś napoje może?
Nie, nie, nie.
Dodatki do tego?
Ja nie chcę.
Podziękuję, podziękuję.
Dobrze. To będzie... Nie umiem w matematykę, przepraszam.
To ja przeliczę, to 18.
Według moich obliczeń to będzie 27 zł z tych dolarków, tak.
A, no tak, tak, 27, oczywiście.
Ale ty jeszcze frytki brałeś, nie oszukasz
No mówię.
No to 27.
starego pryka.
No.
Ale aha, płacicie osobno, bo wy osobno płacicie.
I właśnie cheeseburger z frytkami to jest.
Dobrze. To tak.
No tak, proszę pana. Wytnie się.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
To pan w białym, poproszę $9.
Dobrze, proszę bardzo. Tutaj wykładam na ladę.
Dziękuję. Dziękuję. Basia! Rób cheeseburgera!
To ja ode mnie.
A, cześć, nie cheeseburgera, hamburgera, sorry. A, rób keba, o nie, sorry.
<laughs>
Zadanie,
Jezus, co on gada?
zamówienie piąte, cheeseburgera i frytki.
On jest pierdolony jakiś.
Jakieś
O
O Jezus.
śpiewa.
Boże, ale błyska. Wyłącz tego Brawl Starsa, myślisz, że ja tego nie widzę?
Nie chcę wysiąść. Co oni tam jakie dzieci mają?
<laughs>
Mówiłem ci, żebyś nie przynosiła tego czarnuszka do naszego, tylko nam wszystko zje.
Ej, dobra, bo on jest popierdolony jakiś.
Dobra, czekaj. Proszę pana kiedy nasze zamówienie będzie?
No, dobra.
Proszę pana, już mamy?
Chwileczkę.
Dobra.
Powiedz temu głupiemu małemu dziecku, żeby też się wziął do roboty, a nie korzysta z naszego Wi-Fi.
On jest jakiś upośledzony. Kurde, powalone.
Mówię coś! Dobra. To...
Dzień dobry.
Przepraszam, że musieliście tak długo czekać.
Dobrze, dziękujemy. Tutaj jedzonko widzę.
Po prostu Basia jest taka troszeczkę piana.
Dziękuję, dziękuję. No spoko, spoko.
Proszę bardzo, dla pana.
Dzięki,
Ja bym się nad panem jeszcze nie
Aha, czekaj.
dzięki.
przyznawał.
I proszę.
No, to życzę miłego dnia.
Dziękuję.
Mówiłem wam, że nie dostaniecie tych pieniędzy.
Idziemy stąd, stary.
Dobra, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Ty, bo tu jacyś ludzie stoją, nie wiem. O, dobra.
Zapraszam.
Dobra, chodźmy. Do widzenia. Dobra.
Do widzenia.
Ja stąd idę, chłopie, nie wiem.
Ja bym już... Dobra, to jedźmy tam. Jedźmy po transporta.
No w sensie ja ci mogę tak, wiesz, mniej więcej oprowadzić, jak to tu wszystko wygląda. Miasto.
Zapalić trochę, nie wiem. Nie wiem. Pokaż siłę tego auta, nie?
<laughs> Nie, no dobra. Patera.
Ej, to auto
Kurwa.
O kurde, i co jest?
podejrzanego Majka!
Uciekaj, uciekaj!
Dobra,
Gonimy ich!
Uciekaj!
patera, patera.
Gonimy, gonimy!